Cześć! No, a co ty tak wcześnie gotujesz?
Przygotowuję specjalne danie na kolację urodzinową dla pana Romana. Zaprosiliśmy go na wieczór. Zapomniałaś?
A, rzeczywiście.
No. Co ty robisz?
Robię sobie kanapkę.
No jakoś tak dziwnie robisz.
No, dam sobie radę.
Wiesz co, to może ja ci pomogę. Ja...
O, dziękuję. Słuchaj, a może z okazji tych urodzin powinniśmy kupić mu też jakiś prezent?
A dobrze by było, ale co?
Hmm. A, coś wymyślimy.
Może...
Słuchajcie, to straszne.
A.
Hmm.
Moja babcia przyjeżdża do mnie w odwiedziny.
Kiedy przyjeżdża?
Dzisiaj, pociągiem z Inowrocławia o wpół do trzeciej. Sama zobacz.
No to mogła już przywieźć ten list ze sobą, zaoszczędziłaby na znaczku.
Ten list szedł przeszło tydzień.
Z Inowrocławia?
Ha.
Ojejku. Pokaż, co tam jeszcze mamy. Może jakieś pocztówki z nadmorza, darmowe katalogi. Gdzie tam rachunki, rachunki, rachunki. Dlaczego one zawsze przychodzą na czas? No.
I co my teraz zrobimy? Przecież ona nie może nas tak zobaczyć.
O, masz rację, tu jest straszny bałagan. Musimy wszystko posprzątać, zanim ona przyjedzie.
Nie chodzi o bałagan.
A o co?
Ona nie wie, że mieszkamy z Jackiem. Powiedziałam jej, że mieszkam z dwiema koleżankami.
Aniu, popatrz na mnie.
Hmm?
Czy moja operacja plastyczna się udała?
Słuchaj, a czemu ty jej tak powiedziałaś?
Musiałam. Ona by tego nie zrozumiała. Zresztą nie myślałam, że kiedykolwiek tu przyjedzie. Ona jest strasznie staroświecka i uważa, że z chłopakiem można mieszkać tylko po ślubie. I co my teraz zrobimy? No co my teraz zrobimy? Wymyślcie coś!
Czekaj, to ja spokojnie, nie panikuj. Za ile twoja babcia przyjeżdża? Za cztery godziny, tak? No to wszystko zrobimy do tego czasu. Ja zabiorę swoje rzeczy i przeniosę się na ten czas, kiedy ona tutaj będzie na górę do Franka.
Och, Jacek, naprawdę?
Tak.
Dziękuję ci. Dziękuję.
A co będzie z kolacją dla pana Romana?
A no właśnie, co będzie z kolacją? Przecież my jej nie zrobimy.
No ja ją zrobię, a wy będziecie udawać, że to wy ją zrobiłyście i mnie na nią zaprosicie. No mam nadzieję.
A, a co z babcią?
Nie no, zjemy tę kolację razem z nią. No i to się dobrze składa, bo nie będziecie musiały specjalnie dla niej gotować.
Ha, no może i tak, ale chodźcie, musimy trochę posprzątać.
Nie.
Babcia ma oczywiście fioła na punkcie bałaganu i czystości.
No to powiedz to najpierw Hani. Wy tu posprzątajcie, ja zajmę się swoim pokojem.
Oho, posprzątasz w nim?
Nie, zamknę go.
A możesz zrobić coś dla mnie w moim pokoju?
Świetny pomysł.
Chcę, żebyś powiesił mi to zdjęcie na ścianie.
Mm, niezła dziewczyna, a któż to jest?
Moja babcia, kiedy była młoda, dała mi, żebym o niej pamiętała.
No to dlaczego go wcześniej nie powiesiłaś?
Oj, zapomniałam, że je mam.
E, muszę iść po młotek do pana Romana.
Wow.
Pomożesz mi?
A, to jasne.
Przyszedłem ci zreperować. A, to...
Ale dla, dlaczego pan wyłączył, no?
Przyszedłem ci zreperować dzwonek, ale nie będę tego robił przy takiej muzyce.
Co, nie podoba się panu?
Podoba, to się nie nadaje do słuchania, a, a, a na pewno już nie do tańca.
No co, co pan chciał tańczyć? Te takie, takie...
No, no, to przynajmniej są jakieś tańce, a nie jakieś wygibasy <clears throat> w samotności.
Albo te tak. Panie Romku, czasy się zmieniły. Czy to do pana jeszcze nie dotarło?
A.
No, a może pan chciałby sam spróbować, co? No, jedziemy. Panie Romku, niech się pan rozluźni, niech pan tańczy.
Daj spokój, to nie jest żaden taniec, no.
Jedziemy, ramionka. I biodra.
Coś, coś mi trzasnęło w krzyżu. Możesz mi jakoś pomóc?
No dobra.
O, cześć. A myślałem, że pan tutaj jest. Ma pan może młotek?
O! To jest pomysł, młotek, zaraz to zastosujemy. No.
Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale za każdym razem, kiedy spotykam się z babcią, czuję się jak wtedy, kiedy byłam małą dziewczynką.
To znaczy jak?
Tak jakbym za każdym razem miała jej pokazać, jakie mam stopnie na świadectwie.
Pola, przestań tak myśleć, przecież jesteś już dorosła. Nikt ci teraz nie będzie wystawiał stopni z tego, co robisz. No, jak teraz wygląda ten pokój?
Tak na trójkę z plusem? To na pewno Jacek. Ciekawe, dlaczego dzwoni. Babcia!
Poluniu!
Tak się cieszę, że jesteś, ale miałaś przyjechać dopiero po południu.
Ale zdążyłam na wcześniejszy pociąg i będziemy mogły być dłużej razem.
To, to genialnie! Prawda, Haniu, że genialnie? Babuniu, to jest Hania, moja koleżanka, z którą mieszkam.
Bardzo mi miło panią poznać, pani Haniu. A, a gdzie jest ta druga koleżanka, z którą mieszkasz?
Mi również bardzo miło.
A ta druga koleżanka, ona już z nami nie mieszka.
A to szkoda, bo to była podobno bardzo miła dziewczyna. No ale jak wy sobie tutaj dajecie teraz radę z czynszem tak tylko we dwie?
E, no, dajemy sobie.
No właśnie, jakoś sobie dajemy.
No dobrze. Mam nadzieję, że w niedzielę będzie ładna pogoda i będziemy mogły pójść razem do kościoła.
No i gdzie jest to zdjęcie? Co? O, przepraszam, ja pomyliłem mieszkania.
Niech pan nie ucieka, chłopcze. Pola, przedstawisz mi swojego kolegę?
Słucham? A, y, to jest Jacek Przypadek.
Bardzo mi miło pana poznać, panie Jacku.
Mnie również. Przepraszam, ja tu przyszedłem coś zrobić.
Szkoda, że mama z tobą nie przyjechała.
No szkoda, ale myślę, że zobaczysz ją wcześniej niż myślisz. Wszyscy w domu cały czas mówimy o tobie, smutno nam bez ciebie, tęsknimy za tobą, kochanie.
Ja też za wami tęsknię. Ale babciu, co to znaczy, że zobaczę ją wcześniej niż myślę?
Widzisz, przyjechałam po to, żeby namówić cię, żebyś wróciła do domu.
Ale babciu...
<laughs> Myślę, że już wystarczy tego życia w wielkim mieście. Pobyłaś tu, napatrzyłaś się, zrobiłaś co chciałaś. Pora wracać, kochanie. Boimy się o ciebie, tak daleko od domu, jak ty sobie tutaj dajesz radę?
Ale babciu, kiedy mnie się tu podoba, wszystko mi się tak dobrze układa i w pracy, i ze znajomymi.
No, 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 niech ja się temu przejrzę z bliska. A pan, panie Jacku?
Ojej, <laughs> słucham panią.
Czy pan mieszka tu gdzieś blisko?
Czy blisko? No właściwie można powiedzieć, że nie mieszkam daleko. No raczej, raczej blisko, tak.
Aha. A nie.
Napijesz się może czegoś, babciu?
A jak blisko?
Ja może jednak zrobię coś do picia.
A ja mu pomogę. No. I co my teraz zrobimy?
Musimy zachować spokój. Wszystko jest pod kontrolą, naprawdę, uwierz mi. Jo!
Uważaj, no w zeszłym tygodniu też się poparzyłeś.
Powiedz mi, Poluniu, czy ten pan Jacek zawsze się tak dziwnie zachowuje?
Jak dziwnie.
No tak.
Jacek poparzył sobie rękę ukropem.
Maść przeciwko oparzeniom.
W moim pokoju.
Zaraz ci przyniosę.
W pańskim pokoju?
Ja się źle wyraziłem, ja się przejęzyczyłem, ja chciałem powiedzieć, że...
Od kiedy pan tutaj mieszka, panie Jacku?
A mieszkam tu, to znaczy nie, ja tutaj nie mieszkam. Znaczy można powiedzieć, że ja tutaj mieszkam, ale... Ja chciałem...
Jacek mieszka tu od kiedy się pobraliśmy.
Jesteście małżeństwem? No to ja się strasznie cieszę, no to kamień spadł mi z serca. Gołym okiem widać, że wyglądacie na bardzo szczęśliwą parę.
Tak wyglądamy, o.
A gdzie się pobraliście?
E, Urząd Stanu Cywilnego to musiało być tam, tak.
E, tak, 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 tak.
To znaczy, że nie macie ślubu kościelnego?
No ja chciałem, żebyśmy mieli, no ale ha!
No a wiecie, że są ludzie, dla których ślub cywilny się nie liczy.
No podobno są.
I ja do nich należę.
Ale my, proszę pani, zamierzamy wziąć ślub y, kościelny w niedalekiej przyszłości, prawda? Tylko wie pani, to nie jest takie proste, bo trzeba dać na zapowiedzi, chodzić na te nauki,
Oj, dawać.
To ja wam
o, i, i nie
A,
chętnie z tym pomogę.
mieliśmy czasu, żeby tak...
a co to ma znaczyć?
No ja mam świetne stosunki w tutejszej parafii świętego Marka. Ksiądz proboszcz jest moim kuzynem. Jestem pewna, że chętnie ułatwi wam i przyspieszy ten ślub. Ja idę do niego zadzwonić.
Nie, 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 naprawdę, pani dopiero przyjechała, jest pani naszym gościem, naprawdę nie ma pośpiechu.
O, nie, nie.
Ale jak to nie ma? Ja tu przyjechałam na bardzo krótko i jeżeli mam pomóc, to trzeba się śpieszyć.
No a.
Ale nie, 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 naprawdę, my możemy to odłożyć. A proszę, niech pani usiądzie, na pewno jest pani zmęczona po takiej długiej podróży,
Oj, tak.
Nie.
prawda?
Z Inowrocławia nie jest tak daleko do Warszawy. Przepraszam, zapomniałam o tej maści.
Musicie jak najszybciej załatwić dwóch świadków.
A to akurat nie będzie łatwe, bo my tak naprawdę nikogo tutaj dobrze nie znamy.
Panie Jacku, widzę, że muszę z panem porozmawiać. Czuję, że pan się czegoś boi, pan jest niepewny, a przecież ślub kościelny to takie radosne wydarzenie.
No może i tak. Ała!
Ten to ma szczęście do kobiety. Przyszedłem zapytać się, o której jest ta kolacja, którą dla mnie robicie.
Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
To jest pan Roman, gospodarz naszego domu.
Bardzo mi miło pana poznać.
Dobry.
Pokaż mi tą rękę.
Au, ała! Chodźmy, zróbmy to w kuchni. Haniu, pomożesz nam.
Pani jest znajomą Jacka?
Można tak powiedzieć, ale nie wiem, czy on mnie teraz lubi.
A dlaczego nie?
Wystraszyłam go, bo zaproponowałam mu ślub kościelny.
O mój Boże. Przepraszam.
Uważa, że go za bardzo do tego namawiam.
A od, od kiedy się znacie?
Poznaliśmy się dzisiaj, ale pan Jacek to jest taki miły chłopiec i ja chciałabym ten ślub załatwić jak najszybciej. Wie pan, takich spraw nie należy odkładać na później.
Zwłaszcza w naszym wieku. Ma pani rację.
A może pan zechciałby zostać świadkiem na tym ślubie? Jacek mówi, że nikogo tu nie zna, no a ja to już w ogóle.
Czy zechciałbym?
Tak?
Będę nim z największą przyjemnością.
Dziękuję panu.
No, to zrobił nam się niezły bałagan. Jak my teraz z tego wybrniemy, co? Pola, słuchaj. Wiesz, że zrobiłabym dla ciebie wszystko, no ale ostatnia rzecz, jakiej bym chciała, to wyjść za Jacka, no.
No, Hania ma rację. Troszeczkę to zaszło za daleko. No, jeszcze by brakowało, żebym ja z Hanią i...
Ja, no proszę cię, no.
Zaraz, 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 zaraz. Co to znaczy, że ostatnią rzeczą, którą chcesz zrobić, to wyjść za Jacka?
No wiesz, no.
No, no zaraz, dlaczego nie chciałabyś wyjść za mnie?
Oj, uspokój się, przecież nie o to chodzi.
Czy coś jest ze mną nie w porządku?
Wszystko jest z tobą w porządku. Mówię tylko, że nie chcę teraz. No to...
Myślę, że ty jesteś taka doskonała, co?
Jacek! Dobra, słuchaj, rozmawiając w ten sposób nie załatwimy tej sprawy.
Gdybyś nie mówiła babci Poli, że jesteśmy po ślubie, to nie trzeba było nic rozwiązywać.
Tak, to trzeba było coś wymyśleć, a nie stać taki słup soli, co?
Tak? No nie wiem, ale nie miałem...
No, uspokój
Nawet nie miałem okazji, bo klapnęła od razu tak.
Uspokójcie się, kłótnia przed ślubem przynosi ponoć nieszczęście.
Przed ślubem, tak.
No, przepraszam.
Zastałem Jacka?
Chodź, mój.
Tak?
Dobrze, że przyszedłeś.
O.
Musisz coś zobaczyć. To jest mój lokator. Mieszka na górze.
Bardzo mi miło. A może pan zgodziłby się zostać naszym drugim świadkiem?
Świadkiem czego?
Świadkiem ślubu.
A kto się z kim żeni?
W życiu nie zgadniesz.
Jacek żeni się z Hanią.
Z Hanią, a nie z panią?
Ze mną? To też panu przyszło do głowy.
Jacek żeni się z Hanią?
Tak?
Ale numer! Nic mi o tym nie powiedzieli.
O, proszę.
No moje gratulacje! No, ale nie wiedziałem, że się no, no, pobieracie.
Nie będzie żadnego ślubu.
Co to znaczy nie będzie żadnego ślubu?
Nie będzie żadnego ślubu, babuniu.
Pani jest babcią Poli?
Tak, jestem.
Babcia Poli.
Dlaczego mi pan nie powiedział, że to jest babcia Poli?
No, bo myślałem, że wiesz.
Dlaczego oni nie chcą wziąć tego ślubu?
Możesz pójść ze mną do kuchni? Muszę z tobą porozmawiać.
Czy ja mogę też pójść z wami? Chętnie się dowiem, o co chodzi, bo ja nic nie rozumiem.
Panie Romku, to jest prywatna sprawa. Chodźmy stąd. A wy to sobie jeszcze przemyślcie. Może to nie jest taki głupi pomysł z tym ślubem.
No proszę. O czym chcesz ze mną porozmawiać?
Chcę ci powiedzieć... Możecie?
A jasne, tak.
Babciu, usiądź! Proszę. Pamiętasz, kiedy byłam małą dziewczynką, zawsze powtarzałaś mi, że trzeba mówić prawdę.
Cieszę się, że to pamiętasz.
Babciu, ja nie umiem kłamać.
Ale o co chodzi? Co chcesz mi przez to powiedzieć?
Oni nie mają ślubu.
Nie mają ślubu? To znaczy, że on z nią tu tylko mieszka.
Nie, nie tylko z nią.
A z kim jeszcze?
On tu mieszka z nią i ze mną.
On tu mieszka z nią i z tobą.
No tak, ale to nic nie znaczy. My nic złego nie robimy, my tylko razem mieszkamy.
Razem mieszkacie. We trójkę. To jest skandal. To jest niemoralne. Pola, co ty wyprawiasz? Na kogo ja ciebie wychowałam?
Babciu, uspokój się. Tobie się wydaje, że my nie wiem, co tu robimy. Ale Jacek mieszka z nami tylko ze względów praktycznych.
Ze względów praktycznych.
No właśnie.
To ja ci powiem, co to są względy praktyczne. Spakujesz natychmiast swoje walizki i wracamy do domu.
Ale tu jest mój dom.
To nie jest dom. To jest wylęgarnia zła. To jest przedsionek piekła. Czy chcesz, żebym uwierzyła, że mężczyzna może mieszkać z dwiema kobietami i że to jest zupełnie niewinne?
Czy ten mężczyzna może coś powiedzieć?
Nie może i niech pan zostawi w spokoju moją wnuczkę.
Ale babuniu, Jacek jest moim kolegą, tak samo jak Hania jest moją koleżanką. Oni są dla mnie tacy sami, ja nie widzę między nimi różnicy.
Nie widzisz? Nie, słusznie, słusznie.
Niech pan się do mnie nie odzywa, młody człowiek.
Chciałem tylko powiedzieć, że rozumiem pani niepokój, zaraz spakuję swoje rzeczy i się stąd wyprowadzę.
Ale dokąd pójdziesz?
Nie wiem, prześpię się u Franka, a potem zacznę czegoś szukać.
Ale nie masz przecież tyle pieniędzy, żeby sam wynajmować mieszkanie.
A co mam zrobić?
Ale ja nie chcę, żebyś się wyprowadzał. To jest tak samo twój dom, jak i mój. Ja się wyprowadzę.
Ej, Pola.
To, no nie, no to teraz ja też będę się musiała stąd wyprowadzić.
Dlaczego ty też?
No, no bo moi rodzice raczej nie zgodzą się na to, żebym mieszkała sama z Jackiem.
No spokojnie, ty nie masz takiej babci, no nie denerwuj się. Pola, ty tu zostajesz.
Ja jej tu nie zostawię. Pola, pakujesz się i idziemy do domu.
A czy nie zauważyła pani, że czasy troszeczkę się zmieniły i nie ma w tym nic złego, że mieszkamy tutaj wszyscy razem?
Niech pan mnie nie poucza.
Poczekajcie!
Nie wtrącaj się.
Jak mogę się nie wtrącać? Przecież tu chodzi o mnie. Babciu, zawsze powtarzasz, że wiesz, jak ja powinnam żyć. A może chcesz wysłuchać, co ja uważam na ten temat?
No proszę, proszę, mów. Ja jestem w końcu rozsądną kobietą.
Przepraszam, ale słyszę, że coś mi się przypala w kuchni.
Babuniu, ja już nie jestem małą dziewczynką. Ja tylko próbuję znaleźć własne miejsce w życiu, tak jak ty je kiedyś znalazłaś. Nie wiem, jak długo zostanę w Warszawie i będę tu mieszkać. Może wyprowadzę się stąd jutro, może za tydzień, może nigdy. Ale to będzie zależeć tylko i wyłącznie ode mnie. Ja nie chcę sprawić ci przykrości tym, co mówię, ale cokolwiek powiem, będzie źle.
Haniu?
Już idę! Przepraszam cię, przepraszam.
Nie szkodzi. Zawołałem cię tutaj, bo chcę się z tobą pożegnać. Do widzenia. Ucałuj ode mnie Polę. Ja się stąd wynoszę.
Ale Jacek!
Nie mogę patrzeć, jak Pola cierpi. Później przyjdę po swoje rzeczy.
Jacek!
Aha, i pamiętaj, że kiedy Pola wraca w nocy z pracy, to musi do ciebie zadzwonić i musisz wyjść po nią na przystanek, tak jak ja zawsze robiłem. Nie chcę, żeby wracała sama. To na razie, trzymaj się.
Jacek, wydaje mi się, że jednak trochę przesadzasz.
Mnie się też tak wydaje.
Słucham?
Niech pan zostanie.
Nie, nie, lepiej będzie, jeżeli ja się stąd jednak naprawdę...
Powiedziałam, żeby pan został. Pola, muszę z tobą porozmawiać.
Ale ja nie chcę.
No dlaczego?
No bo znowu będziesz miała rację, zawsze masz we wszystkim rację.
Ale nie tym razem.
No widzisz, znowu masz rację. Chcesz powiedzieć, że tym razem nie masz?
Polu, byłam tutaj świadkiem czegoś pięknego. Ty i pan Jacek chcieliście dla siebie zrobić coś nawzajem, żeby to drugie było szczęśliwe. Ja chciałam cię zabrać do domu, do rodziny, do ludzi, którzy cię kochają, ale nie musisz już wracać do domu. Tu jest twój dom. Poza tym czasy się zmieniły i nie ma chyba nic złego w tym, że tak tu mieszkacie.
Och, Jacek!
E, pani będzie spać w moim pokoju, proszę, zapraszam.
No to chyba wszystko, co mam wrzucić do tego garnka, to mamy. Zaraz. Wątróbkę, kapustę kiszoną, trochę cynamonu. O.
Bardzo ciekawe to danie.
Aha.
A mogę otworzyć już wino?
Tak, tak, tylko y, wyciągnij korek, a nie wpychaj do środka, dobra?
Jestem.
A co kupiłaś panu Romanowi?
Spinki. Zaraz wam pokażę.
O.
O, zobacz.
Czekaj, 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 czekaj.
E, no zobacz.
Pokaż mi.
A.
Hm? Ale to pudełko takie brzydkie.
Ojejku, Jacka pokoju jest ładniejsze, to przyłożymy je do tamtego. E, Zrobisz to?
Zrobię, zrobię.
To dobrze, bo my musimy się jeszcze przebrać. Chodź.
No ładne.
Zaraz przyjdę!
To jest bardzo dobra. Ta, ale tam mamy jeszcze takie fajniejsze. Ta jest też fajna.
Babunia, jak ślicznie wyglądasz!
Wow.
Dziękuję, kochanie.
A napije się pani?
Z przyjemnością.
Gotowe.
O!
Zapalcie świecę.
Mhm.
Pan jest bardzo postępowym człowiekiem, panie Romanie.
Tak, a dlaczego pani tak myśli?
Pan wcześniej niż ja zrozumiał, że tych troje może mieszkać razem i że nie ma w tym nic złego.
No, <clears throat> ba, tylko dlaczego oni się tak okropnie ubierają? Pani podoba?
Czy ja wiem? Teraz są takie inne czasy.
E, proszę, siadajcie do stołu, zapraszam. Pola, chodź, pomożesz mi.
E, proszę, pani Emilio, niech pani usiądzie, może tutaj. Panie Romku, pan koło pani. Franek, chodź.
Mhm.
E, o, proszę. Proszę się częstować. Proszę bardzo. Smacznego.
Jeżeli nie możesz znaleźć tej drugiej spinki, no to damy mu jedną.
Ale nie możemy mu dać jednej.
Możemy, tylko zawsze będzie musiał trzymać jedną rękę w kieszeni. Ach, proszę.
Ha, a co to jest?
A.
A, to jest specjalne danie przygotowane na cześć pana Romana. Mam nadzieję, że będzie wam smakować.
A właściwie co to jest? Hmm?
A to jest, można by tak powiedzieć, że to jest taki groch z kapustą.
No, no, no widzę i ze spinkami do mankietu. No?
Znalazł ją pan, no to gratuluję, o to właśnie chodziło. Świetnie.
O co?
No, o to, że prezent urodzinowy był schowany w jedzeniu.
No to. No.
Zaraz przyniosę drugą.
To chyba taki młodzieżowy zwyczaj.
A jest taki zwyczaj?
Jest.
Jest.
Dobrze, że to nie było nic większego.
Teraz nie będzie pan musiał trzymać jednej ręki w kieszeni.
Co?
No.
Pani coś z tego rozumie?
No to panie Romku, wszystkiego dobrego.
Panie Romek?
Sto lat, sto
Wszystkiego dobrego, panie Romanie.
Sto lat, panie Romanie, wszystkiego dobrego,
Wszystkiego najlepszego.
No.
najlepszego.
Słuchajcie, to teraz zatańczymy, dobra?
No, coś ładnego.
Franek, no co ty? Tylko nie to, no. Jezu, moje uszy. No. Czy, czy pani może tego słuchać?
Proszę pana, teraz są już takie inne czasy, że może trzeba by spróbować.
No ale co spróbować?
No, proszę pana, to nie jest taniec, to jest gimnastyka, ale to się też nam przyda.
Tak, tak pani myśli?
No, zatańczymy.
To ja już się kładę. Dobranoc.
Pola, wiesz, wydaje mi się, że twoja babcia była dzisiaj z ciebie bardzo dumna. Zdziwiona, ale dumna.
No i miała z czego. Pokazałaś, że już nie jesteś dzieckiem.
No.
Pokazałam jej.
No.
Dobranoc.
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 Tak, tak, mamusiu. Nasza mała córeczka pokazała, że już nie jest dzieckiem, jest dorosłą kobietą.
Tak, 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 tatusiu.
Ja tak nie zasnę.
Ojej, a co się stało? Denerwujesz się babcią?
Nie, nie denerwuję się. Nie mogę tylko znaleźć mojego misia. Nie wiecie, gdzie on jest?
A, tak, tak.
Tak, tak, mamusiu.